Dobry wszystkim. Dziś niedziela, dziesiąty dzień od pierwszego wypuszczenia. O, samiczki już ładnie z wiatrem sobie radzą. No jeszcze nie wszystkie, ale już dopierdzielają. Kabinka przygotowana, wymyta. Trzeba będzie niedługo startować, no. <laughs> Co niektórzy już tam po dziesięć treningów. No ja w tym roku troszkę będzie tego, aczkolwiek no w miarę normalnie. No deczko tam później. Aczkolwiek no w miarę, w miarę wszystko tam normalnie, no. Parę dni opóźnienia, no. No już tak połowa samcy i połowa samic, no. Dosyć latają. No pierwszy trening, no może w czwartek by pasowało zrobić. A później sobota, niedziela. Jakiś tam wtorek, czwartek, no. No dzisiaj dosyć ciepło jest. No, wiatr wszystko wieje. No pierwszy młodeczek się dzisiaj wykluł, albo wczoraj. No mamy dwadzieścia dwa stopnie. Więc dosyć ciepło, no wiatr wieje. Mocny. No ale to do, do wyrobienia kondycji akurat dobre. Aby się tylko nie pozabijały. Tu już jakiś siada. No, troszkę ziejana, dwulatka, trzylatka. Tych jeszcze tutaj mam jedną świeżą. Nie mogę jej puścić, bo akurat kurde się nie... Wczoraj jajko zniosła. Przedwczoraj, dzisiaj będzie drugie niosła. No idzie tutaj. Ach, nie chce się schować. Chodź, chowaj się tam. Chodź, chowaj się, malutka. By se polatały.
No nie chcą. No, już ładnie przecinają. Jeszcze parę dni. No przydałoby się trochę chłodniejszego. No tam z piętnaście stopni, siedemnaście żeby było. To by sobie tak trochę lepiej radziły. Ale już jeszcze parę dni, no dadzą. Muszą się trochę rozlatać i no jeszcze trochę ziajają, ale to dosłownie na razie mają parę no sto kilometrów w skrzydłach może mają, może nie nawet. No, no jeszcze ziajają. No. Tutaj wczoraj sekcja Pruszków miała treningi z kabiny już. W miarę tam chłopaki nie narzekali raczej. Wczoraj mieliśmy czyszczenie kabiny. Także już pierwsze nawet kabinowe już treningi, to już nie mówiąc, że każdy sam. No ale no zobaczymy. Myślę, że tam się gołębie wkręcą. No na pierwszym locie jakoś tam no rewelacji nie będzie na pewno, bo no, na młodych tak dwutygodniowe młode będą miały. Dwa i pół tygodnia, no. Także to tak, no niby pozycja taka będzie najlepsza, no, no jedna z lepszych, no tak na ten, ale ale też taka jedna jest, mówiąc, najgorsza, no, no trzy tygodnie, dwu i pół, trzy, dwutygodniowy jeszcze, jeszcze, a trzytygodniowy to już trochę za późno. No ale może tu się uda samce już na wdowieństwo pomału obiegowo trochę puścić, no. Bo samiczki trochę będą, trochę tam szybciej wejdą w rytm.
Także samiczki tydzień wcześniej będą, powinny być w formie. Samczyki no z dwa tygodnie później, no ale no już tak musi być, no. Chcę też trochę młodych uchować, a no nie ma za bardzo po co podkładać. Także tak niestety musi być, no. Dobra, no kolejny oblot. No praktycznie co na codziennie latają, tak, no tam trochę dłużej, krócej, ale ech, na wolnym oblocie tam po półtorej godziny dziennie są, no. No dzisiaj też już treningi tam z rana były, przeloty widać. No pogoda dzisiaj w miarę była, w miarę, no z rana może by nie była tak źle z jaskółki. No już tam w zeszłym tygodniu były, no. No może dzisiaj jeszcze nie będzie padać, tak sobie trochę polatają samiczki do wieczora. Także dzisiaj dużo jeszcze ten dzień. Troszkę w skrzydłach sobie tam wyrobią. I będzie dobrze, w miarę. No dobra, na razie na tyle. Zapraszam do oglądania, śledzenia sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pozdrawiam, dobry lot.